A w naszej ofercie pojawia się Ford Ranger z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, końcówki roku z grudnia. Bardzo ładny samochód w takim kolorze żółtym. Nazwa handlowa tego koloru to Cyper Orange. Samochód cho-, pochodzi oczywiście z naszego salonu, ma w pełni udokumentowaną historię. Ta historia nie jest zbyt duża, bo samochód nie miał żadnych dziwnych przygód. Dodatkowo jest serwisowany i ma przejechane tylko dwadzieścia tysięcy dwieście kilometrów. Jest to doskonała alternatywa do zakupu samochodu nowego. A z przodu naszego Rangera mamy duży, charakterystyczny grill, czujniki parkowania, halogeny, światła w technologii L E D oraz światła do jazdy dziennej w technologii L E D. Duże, ładne, antracytowe, aluminiowe felgi, a na nich opony Goodyear. Naszego Rangera napędza dwulitrowa jednostka z dwoma turbosprężarkami o mocy dwustu dziesięciu koni mechanicznych. Poziom wyposażenia tego samochodu to Wildtrak. Popatrzcie, mamy też ładne tutaj progi do wejścia. I zajrzyjmy do środka. A w środku centralny zamek, elektrycznie sterowane szyby oraz elektrycznie sterowane lusterka boczne, które również są składane. Skórzana tapicerka, fotel kierowcy elektrycznie sterowany. Charakterystyczne dla wersji Wildtrak w tym kolorze jest ta taka żółta nitka. Bardzo ładnie to wygląda, bardzo ładnie się to komponuje. No i ta czarna podsufitka. Mi osobiście się to bardzo podoba, jest to bardzo praktyczne w tego typu samochodzie. Samochód w środku nie jest w żaden sposób zużyty. W naszym Rangerze mamy duży virtual cockpit. Tak jak widzicie, przebieg to dwieście, wróć, dwadzieścia tysięcy dwieście pięćdziesiąt jeden kilometrów. Skórzana wielofunkcyjna kierownica, przeszyta też żółtą nitką. Z tej strony mamy tempomat, sterowanie głośności, komendy głosowe, a z tej strony obsługa zestawu głośno mówiącego, komputera i tym podobnych funkcji samochodu. W środku bardzo duży display, tablet umożliwiający podłączenie takich urządzeń jak właśnie smartfon czy iPhone. Bardzo fajnie te urządzenia współgrają z tym systemem w Fordzie, e, i możemy podłączyć taką aplikację jak na przykład właśnie, e, YouTube, Spotify i tym podobne. Poniżej mamy panel obsługi klimatyzacji. Samochód jest wyposażony w pakiet Winter, a w nim oczywiście podgrzewana przednia szyba, podgrzewane fotele oraz podgrzewana kierownica. O tej porze roku super gadżet. Tutaj mamy dodatkowe schowki, automatyczna dziesięciobiegowa skrzynia biegów. Obok mamy uchwyty na kubki, zmiana trybu jazdy, tak, cztery napęd, albo tylnia oś, albo przełożenie wysokie, albo przełożenie niskie do jazdy w terenie. Elektryczny hamulec ręczny. Mamy tutaj też taki podgląd na żyroskop oraz, y, jak są spięte napędy. Teraz akurat mamy zapiętą tylko tylnią oś. W środku bardzo dużo miejsca, nawiewy na tylnią kanapę, y, gniazda U S B ładowania, podłokietnik, y, w środkowym fotelu, a w podłokietniku oczywiście uchwyty na kubek. Jeszcze widok oczyma pasażerów na kokpit z tylnej części samochodu.
No i przestrzeń ładunkowa. Fajnie, że jest tutaj taka przysłowiowa kuweta, czyli zabezpieczająca te blachy. Niczego nie zniszczymy, mamy to zabezpieczone. Z tyłu mamy taką charakterystyczną płetwę reling dla wersji Wildtrak. Z tyłu oczywiście czujniki parkowania. Parkowanie wspomaga nam kamera cofania. Dodatkowo w samochodzie też jest zamontowany oryginalny hak. I jeszcze widok oczyma pasażera. Bardzo fajnie to wygląda. Naprawdę samochód jest bardzo sympatyczny. Oczywiście na samochód wystawiamy fakturę V A T z dwudziestotrzyprocentowym V A T-em, więc istnieje możliwość zakupu w leasingu bądź e, na raty. Jeżeli podoba Ci się ta forma prezentacji samochodów używanych, uprzejmie proszę o łapkę w górę i subskrypcję mojego kanału. Serdecznie pozdrawiam. Cześć!